Witam was, z tej strony Omon, a oto kolejny odcinek z naszej gry Overlord. No i wracamy do naszej... do naszych. Szczyt niebios. Na bagna. No stamtąd będzie nam się szybciej... Szybszą drogą będziemy mieli, żeby się dostać do zamku. Przez kanały. Eee, nie lubię tej części gry. Mm, piętnaście. Dalej piętnaście? Dziwne. Um, nie lubię tej części gry, ponieważ jest ona zbyt, nie wiem, długa trochę i nudnawa. Aj, za, za dużo tych brązowych. I tych. Teraz. O, jest dobrze. Na początku nam wyskoczy tutaj masa tych trupów. Chciałem wziąć niebieskich. Kurde. Dobra. Niech już tu przychodzą.
Brązowi.
To wysyłamy naszych wszystkich
Zieloni.
brązowych i zielonych.
Wszyscy.
Bierzemy niebieskich. Hmm, tam coś widzę ciekawego. Pójdziemy. A, to, żeby to po prostu przesunąć. No dobra, zrobimy to. Już tak na później. Nie wiem, na wszelki wypadek. Dobra. To przesunęliśmy sobie, tak jakbyśmy, nie wiem, chcieli ten przejść czy coś. I to teraz przenosimy. No to i tak musimy... O, właśnie pojawili się. Fuck, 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 fuck. A, szybko, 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 szybko. Dobra, uciekliśmy im. Nie wiem, jakoś przedtem mi się wydawało, że oni wyskakiwali o wiele wcześniej.
Mm, są martwi. Na dobre. Na pewno nie wstaną, żeby się włóczyć po okolicy.
Mhm. Się okaże.
To nie będzie trudne, panie.
Nic nie ma? Nic nie ma naszych niebieskich. Też nic nie będzie, też nic nie będzie. No i się zaczyna ten moment. Patrzcie, ile tam jest trupów. Zombiaków. Jest masakra. Tak trudno jest przejść. Żeby ich pokonać, potrzebujemy oczywiście naszych, ale bo z niebieskimi tam nic nie zrobimy. A żeby dostać naszych, musimy wodę spuścić. Tak, żeby jej tam nie było. A to z tego co pamiętam, łatwe nie było. No chyba że nagle znowu coś się okaże, że coś, nie wiem, ja może wcześniej źle zrobiłem. Robiłem, że poszedłem jakąś cięższą drogą.
No cóż, jak widzicie, tam mamy tych. E, tą komnatę dla naszych brązowych. I wiecie co zrobimy? Zrobimy tak. Najpierw wywalimy stąd dziesięciu naszych niebieskich. Dziesięciu, pięciu. Stawimy ich pięciu. Wyślemy ich. No chodź tu koleś. Ślemy ich bodajże chyba tutaj. Gdzie chyba dobrze. A zaczniemy się brązowymi. Mam nadzieję, że będą tacy mądrzy i zabiorą ich na ląd. Tak, no dobra, no to jeszcze jednego. Brązowi sobie przyjdą. Ja tak to wykonywałem i chyba tak to trzeba zrobić. Inaczej się nie da. dwa, trzy, cztery, pięć. No i okej. No i okej, no i to będą wszyscy. Dotychczas. To nam powinno wystarczyć, żeby ich pokonać. No i chodźcie. Tak, czyli w ten sposób trzeba rozwiązać. Trzeba po prostu tam postawić naszych niebieskich, jak widzieliście, i brać brązowych z tej tunelu, z tego tunelu, z tego siedliska tych brązowych. Tam się teraz nie dostaniemy chyba. Chyba nie. Mm, tak. Nie, raczej nie. Nie, nie pójdziemy tam. Mm, no i teraz mamy taki problem. Chyba znowu nie musieli zrobić to, co przedtem, czyli utopić naszych tych brązowych i puścić niebieskich. Wow, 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 wow.
Brązowi, zieloni, niebiescy.
Czyli ustawimy ich gdzieś tu. Chyba nie przyjdą.
Brązowi.
Utopimy niebieskich. Chyba pójdą. Fuck, ale ja utopiłem wszystkich! No i jeszcze nie tam, gdzie chcę, żeby poszli. Idą. Fuck, utopiłem wszystkich.
Wybierz wszystkich.
No nie. To brawo ja. Brawo, brawo.
Brązowi.
Brązowymi nic chyba nie zrobimy teraz.
Zieloni, czerwoni, niebiescy.
Mrożą naszych niebieskich.
I... Nie wiem. Nie pamiętam, jak to się robiło. Boże! Już widzę. Widzicie tą dechę? No to brawo ja. Dobra, musimy jeszcze raz zrobić to. Ale podejrzewam, że znowu będzie to długi odcinek, chyba że się szybko sprężę jakoś. Czterech. No tam sześciu już było. Topcie się. Zostawiajcie ich.
Brązowi!
Są. Dobra, są. Ta, czyli już źle popełniłem kolejny błąd. Tędy mają co przejść. Ci nasi brązowi. Żeby tam nie poginęli od razu jeszcze raz. Dobra, możecie się rzucać do ataku.
Niebiescy!
Tu na boku. Jest, zginął jeden. Eee, won mi stąd. Żeby mi niebieskiego nie zabili.
Brązowi!
No, dawajcie, dawajcie, zabijajcie. Dobra. Gdzie się... Uhuhuhuhu. Pełno ich tu, naprawdę ciężko będzie. Jeszcze jak mi teraz poginęli, zabiłem pięciu. A oni byli chyba nawet dobrze uzbrojeni.
Zieloni! Brązowi!
Porozwalacie to sobie, może coś znajdziecie. Sobie wezmę życie. Widzę jednego odważnego. Rozwalcie ich, a nie beczki, geniusze. Dobra, uzbrajamy naszych brązowych, kiedy coś wypadnie. Mhm. Musimy zbierać znowu te prędy, żeby otworzyć drzwi. Tam są. A nie, to szybko pójdzie, coś mi się wydaje, bo to nie jest chyba długie? Nie, chyba nie. Czyli chyba zmieszczę się w czasie, jaki sobie ustawiłem. Bo przedtem przez moją nieuwagę właśnie było nie do końca tak dobrze. Tu, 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 albo nie. Nie, lepiej nie. Za blisko wody.
Nie. Źle. Fuck, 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 fuck. Ach, ciężko ich tam będzie ustawić. Porządnie. Ach, tutaj, dobrze.
Czerwoni!
Zieloni.
Niebiescy!
Dawaj jednego, wiesz. Come on. Tak, i wybiliśmy nasze ptaki. I iść po jeszcze jedno, żeby ich tam zabrać, zgarnąć. O fuck. Bierz tam szybko jednego. Dobra, uratowaliśmy go.
Brązowi!
No i wbijaj.
Niebiescy!
Okej, mamy go. O, mamy coś dla naszych brązowych. O, trochę więcej.
Brązowi!
Bierzcie, bierzcie, bierzcie. No nie mów, że nie podniesiesz. A niebieski?
Niebiescy!
Też nie.
Brązowi!
No nic. <clears throat> Tamty pewnie się wbił w tekstury i nie ma, nie ma go jak zdobyć. Okej, można iść. Mamy, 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 mamy. Nie, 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 nie. Ratujmy tego naszego niebieskiego. <clears throat> O nie, magowie. Magowie są strasznie potężni. Niby są chyba odporni na magię, aż niebiescy, ale jak dobrze pamiętam, oni i tak zginą. Chodź tu koleś, bo tam zginiesz od jednego strzała.
Niebiescy! Brązowi!
Oni chyba i tak zginą, nawet jeżeli oberwą od tego od tych czarodziejów. Także jakby nie, no jakby nie patrzeć, nasi niebiescy do końca nie są tacy odporni na wszystko. A, ja będę na potrzebie brązowi niby chyba. Chyba, zobaczmy.
Niebiescy!
Chyba duża strata nie będzie niby. Strzelaj. Nie, oni są chyba odporni. No bijcie. Nie, oni są odporni. Zostawimy ich sobie tu, no strzelajcie. Chyba że nie wtrafiają. No tu.
Niebiescy! Brązowi!
Oni nam tu tankują. My sobie tu pójdziemy, pozbieramy. Ja potrzebujemy teraz czerwonych, żeby tam obrzucali ich, a nasi niebiescy chyba będą służyć za tarczę, coś mi się tak wydaje. Tak, to będzie dobre rozwiązanie.
Brązowi!
Mamy broń. No proszę, aż trzech potrzebowaliśmy. Nie tyle co dwóch, ale aż trzech. No, jeszcze lepiej. Gincie. Proszę, pozbierajcie coś. Teraz tutaj coś może znajdziemy ciekawego. Życie i złoto. O, ile tam mamy skarbów. No genialnie, genialnie. To, to lubię. Tego chyba nie podniesiesz. To damy to niebieskiemu.
Niebiescy! Brązowi!
No co tak mało bije to. Idziemy.
A więc kapłani też nie uniknęli zarazy. To mi wygląda na niemy zakon, panie. Na szczycie niebios znajduje się ich świątynia.
Mhm. Tutaj będziemy mieć chyba kolejną tą. O, rozwal to. Jest i mamy. Tam, gdzie wtedy patrzyliśmy.
Niebiescy!
A, brązowy jednak wziąłem. Myślałem, że niebieskiego wezmę, niebieski weźmie. To wy się mi tutaj pobawicie z tym.
Brązowi!
Chyba nasz brązowy znajdzie drogę powrotną. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Brązowi! Niebiescy!
O, wraca.
Wszyscy!
Yy, będziemy potrzebować czerwonej, bo gdzieś tam jest ogień. Z ogniem musimy przejść. No proszę, i woda. A przez wodę oczywiście nie przejdziemy z naszymi brązowymi.
Brązowi!
Nie przejdziemy tam przecież. Mm, to co, no to brązowy trzeba będzie zostawić.
Brązowi!
Bierzemy niebieskich. Aha, zapomniałem.
Niebiescy!
O, o, o. Chyba że tam jest ten teleport dla naszych brązowych, bo e, tam potem będzie nam się przy... O, jest, jest teleport. I dobrze, bo lepiej, żebym ich tu odesłał, bo potem nie będę musiał sam ich przyzwać tam dalej, a obawiam się, że oni nie znikną mi tak szybko, żebym mógł ich znowu przyzwać, ponieważ to będzie mi potrzebne, do walki będą mi potrzebni.
Brązowi! Wybierz wszystkich!
Eee, dobra, weźmiemy sobie z te dziesięć. Potem i tak je odłożę.
Coś mamy ciekawego. No, jeżeli patrzeć to, że dla niebieskich jakaś rzecz, no to przydatne. Mhm. No, coś tu, nawet coś tu się znalazło naszych niebieskich. Dobra, chodź, nie męcz się. Nie męcz się już, nie męcz. O, i widzicie, już się pojawiają, się pojawiają. My stąd szybko spadamy. Szybko odblokowujemy te portale wszystkie. I przywołujemy brązowych. Nie, jednego chcę z powrotem. A brązowi? Fuck, nie ma brązowych.
Zieloni.
Trudno, brązowych się, brązowymi się będą... Yy, zielonymi, nie brązowymi.
Niebiescy.
Tu się wam posłużymy. Ja wam oczywiście pomogę, bo wy mocni nie jesteście. Uhu, ha, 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 ha. Mamo.
Brązowi. Zieloni.
Jeden brązowy. Kurde, nie mam tutaj nic. O fuck, ale mam teraz problem.
Wszyscy!
Dawaj, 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 dawaj. Eee, jakoś sobie poradzimy przecież. Mm. Fuck, otoczyli mnie. Nie, nie, ja to mogę przegrać. No nie! Fuck. Boże. Nie mogę rozpocząć od początku. Czy mogę? Mm.
Są martwi.
Robię cięcie. Nie ma sensu, będzie takie długie, że to masakra.
Na pewno nie wstaną, żeby się włóczyć po okolicy.
Czyli wrócimy tam, gdzie skończyłem. Mm, zaraz wracam.
To nie będzie trudne.
Jestem z powrotem, no i właśnie się biję. Ustawiłem ich, wziąłem czerwonych, wziąłem zielonych i ustawiłem ich w miarę dobrze. I kończy się już ta fala. Udało mi się przeżyć. Zrobiłem tak, że yy, wziąłem pięciu czerwonych, pięciu zielonych, pięciu czerwonych ustawiłem tu na szczycie, obok niebieskich, a o trochę niżej zieloni. Zielone oczywiście jak pobędą e, trochę w, w, nie, w nieruchu, yy, stają się niewidzialni oczywiście. Yy, no i wtedy, kiedy oni atakują z tego, z tej niewidzialności, walą większy damage.
Zieloni.
Zielonymi oczywiście już pozbieram te, ten, żeby ich trochę umocnić. No i oczywiście oni atakowali, zabili, uciekali z powrotem i stali w miejscu. Ja tam tankowałem tym. Tamci mi pomagali.
No i wyszło w miarę sprawnie. Trochę ich tymi fireballami porzucałem. No i myślę, że wyszło dobrze. Mi się udało. Tutaj was tutaj powysyłamy. Miksturka. Dobra. Ale dosyć już tych zielonych i tych czerwonych. Spadaj.
Czerwoni!
Spadamy dalej.
Wybierz wszystkich!
Bo i tak nie ma tu nic po nich, jak i tak przecież będą ginąć w wodzie. Więc nie ma sensu. Teraz nie wiem w ogóle, gdzie idziemy. No tak, spadam, spadam, spadamy, żeby nam nic nie zrobili. O, czerwoni. Szybko czerwonych.
Czerwoni! Niebiescy!
Dobra, uciekliśmy. Um, bierzemy oczywiście brązowych, tych czerwonych wziąłem ile?
Brązowi! Niebiescy! Czerwoni!
Pięciu.
Czerwoni! Brązowi! Brązowi!
Możemy teraz oczywiście brać się do roboty i zabijać. Widzicie? Przedtem chyba nie byli tacy mocno ulepszeni, jak są teraz ci moi brązowi. Oczywiście mam ich więcej ulepszonych. Nie wziąłem wszystkich. Zostawiam czerwonych, chyba będą mogli atakować.
Czerwoni!
Nie w tego. Tam na dół miałeś rzucać, mieliście rzucać. A won. Będą? O, coś tam rzucają. Pójdziemy niżej, żeby porozwalać tych i wziąć skarby stąd.
Brązowi!
Oczywiście coś się tu znalazło, jak zawsze.
Brązowi!
Ale nic takiego dobrego.
Brązowi!
Dobrego dla nas. Bo mam już ich mocno ulepszonych i oni już więcej nie, nie zabiorą. A, no chyba, że jednak. O, jednak coś się znalazło.
Nie, tu was nie będę trzymał. Zbiorę was gdzie indziej.
Brązowi!
Tak, wszystkich powalamy stąd.
Niebiescy!
Stąd. Weźmiemy piętnastu.
Wszyscy!
Ustawimy tutaj z... Pi... Zostawimy ich tutaj z dziesięć. A tam z pięć. Tak, myślę, że to będzie dobry układ. No i proszę. Hmm. Albo nie, zrobimy inaczej. Bo tu już są... Tam już sobie sam ich wybiję. Eee, weźmiemy pięciu czerwonych. No nie, już się tam sam wbiję jednak. Wypadł wszyscy. Weźmiemy niebieskich stąd. Niebiescy. Z dziesięć się ich weźmie. I sam tam do nich do, dojdę do czarowników. Sam ich w sumie zabiję. Nie ma sensu brać. No chyba, że jednak będą mi walić taki damage, że to mała bania. Chodźcie tu. Albo wyślę, albo wyślę niebieskich do, do tych czarowników. Już stąd chyba mogą bić. Oj, bijcie. Ci próbują we mnie, ale im to nie wychodzi. O, fuck, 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 fuck. Spadaj, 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 spadać. I come on, na nich. O, fuck. No super, mana mi się skończyła. Szybko! Gin. Jest! Daliśmy radę. Fartem. Serio, fart to był i to duży. Jest, potka.
Nie, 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 ja z wami już nie chcę mieć nic do, nic do czynienia, ja stąd od razu spadam. Od razu przekręcamy tą dźwignię. Cholerną. Tylko, tylko pójdę jeszcze po brązowych, bo tam będzie chyba dwanaście potrzebne. Potrzeba.
Zieloni. Czerwoni.
Mamy brązowych.
Brązowi. Wybierz wszystkich. Niebiescy. Brązowi. Brązowi. Brązowi.
Sorry, musiałem to zrobić. <laughs> Są wszyscy. Wszystkie. Nie lubię tego miejsca. Spadam stąd. Zresztą dalej już chyba nic nie ma. Chyba że...
Teraz już wiesz, dlaczego swą ich niemym zakonem. Jeśli wziąć pod uwagę zaszyte usta, to w gruncie rzeczy nie mają za dużego wyboru.
Hmm. Coś trochę jak Abe z Abe Odyseja, nie wiem, czy znacie tę grę. Stara jak świat. Wyszła tylko na, wyszła na P S X i na Play jeden.
Idziesz w złą stronę. Miasto jest zarażone, a kapłani zamknęli świątynię.
A Sir William nie kiwnie nawet palcem, tylko wydaje przyjęcia z tym okropnym czerwonym świtem.
On ma nas w głębokim poważaniu. Uciekamy!
Jeśli nie chcesz, żeby ci odpadł jakiś kawałek ciała, lepiej uciekaj z nami. Zwariowałeś, kompletnie zwariowałeś!
Dobra, na razie zobaczę, ile nagrywam. Zaraz wracam. Jestem z powrotem. Nagrywam już dwadzieścia sześć minut i myślę, że starczy tego.
Brązowi. Niebiescy.
Drugą część tego, tych, że tak powiem, lochów zajmiemy się potem.
Wybierz wszystkich.
Jakbyśmy byli zły, źli, moglibyśmy ich wszystkich powybijać oczywiście, ale nie ma sensu. Pójdź, wybierzemy się tam, a tam co będzie? Zobaczycie w następnym odcinku. Ja wracam. No, to powinno być, jest. Ja wracam do wieży. Tą drugą część zajmiemy się w następnym odcinku. Także trzymajcie się. Na razie.